Trzy minuty totalnej żenady w T V N-ie. Obejrzymy sobie to cudo. Następnie zobaczymy sobie Ministerstwo Prawdy w prawdziwym życiu. InPost idzie do sądu przeciwko Allegro, ale czy faktycznie jest się czym zachwycać? A na koniec wyrok, który wstrząśnie całym internetem. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie na kanale Bądź Na Bieżąco. Zanim zaczniemy a propos Ministerstwa Prawdy w prawdziwym życiu, o czym sobie porozmawiamy a propos ambasady, no to e, zapraszam Was na nasz serial Ministerstwo Prawdy, w którym no, staramy się robić satyrę polityczną z tego, co się dzieje, e, a ostatnio coraz częściej nie musimy zmieniać kompletnie nic w naszych scenariuszach, bo życie polityczne <laughs> pisze nam te scenariusze w całości. No ale cóż, tu macie najnowszy odcinek, link jest oczywiście w opisie, tu mały fragment.
W Ministerstwie Prawdy, gdzie każdy spadający dron to nie wpadka, ale okazja do nowego przedstawienia.
Panie ministrze, to już trzeci przypadek w tym roku. Przewodów, Bydgoszcz, teraz Osiny.
Materiał dotyczy tego drona, który spadł ostatnio w Polsce i minister Kosiniak-Kamysz milczał przez chyba szesnaście i pół godziny, no i później sypał jakimiś ogólnikami. Zapraszam serdecznie, link macie w opisie, kanał nazywa się Ministerstwo Prawdy, subskrybujcie go koniecznie, dajcie mu szansę, bo nowe odcinki będą oczywiście wychodzić cały czas, a teraz lećmy z pierwszym tematem.
Do tego programu raz ja coś przyniosłem. To jest najważniejszy na świecie magazyn poświęcony sprawom międzynarodowym, Foreign Affairs, sprzedawany na całym świecie, nie tylko w Stanach Zjednoczonych, na wszystkich największych lotniskach na świecie jest sprzedawany. I teraz uwaga, siódma strona. To jest opowieść o Lechu Wałęsie, o tym, co będzie robił przez najbliższe dwa miesiące. I widzą tutaj Państwo zdjęcie Lecha Wałęsy. Niżej zdjęcie dokładnie z trzydziestego pierwszego sierpnia, kiedy robotnicy stoczniowcy niosą Lecha Wałęsę na ramionach po podpisaniu porozumień sierpniowych. I teraz, jak to jest zapowiedziane? Historyczne wydarzenie, największe wyzwania naszych czasów, oczami światowego bohatera, który zmienił bieg historii, Lech Wałęsa. To jest plan spotkań Lecha Wałęsy, które będą się odbywać przez najbliższe dwa miesiące. Ja wiem, że to chwilę zajmie, ale wymienię te miejsce, bo to naprawdę robi wrażenie. Zaczyna się w Los Angeles, potem Phoenix, San Diego, Oakland, Seattle, Denver, Houston, Austin, Dallas, Atlanta, Columbus, Pittsburgh, Baltimore, Cleveland, Minneapolis, Saint Louis, Chicago, Milwaukee, Miami, Orlando, Boston, Charlotte, Philadelphia, Nowy Jork, Montreal, Toronto, Detroit, Vancouver. trzydzieści spotkań w dwa miesiące, co dwa dni, to jest moim zdaniem jedyny światowy przywódca, który jest w stanie zgromadzić ludzi co dwa dni w wielkich amerykańskich miastach i ludzie chcą tam przyjść. Opisywany jest, e, no, no najlepiej przeczytać to, co, jak, jak zapowiadane są te spotkania.
To, czekaj, tylko jeżeli słucha nas Karol Nawrocki, prezydent Karol Nawrocki, to proszę teraz trochę podgłośnić i trochę bardziej posłuchać, bo dzisiaj miał kilka refleksji.
Absolutnie warto.
Spotkaj człowieka, który obronił wolność i stał się jednym z największych światowych przywódców. To jego odwaga i wizja inspirowała miliony ludzi, żeby uwierzyli w to, że lepszy świat jest możliwy. Lech Wałęsa. Żaden inny polski przywódca w życiu nie zgromadziłby tylu ludzi, nikomu by nie zaproponowano, żadnemu innemu polskiemu politykowi, żeby w ogóle odbył taką trasę co dwa dni w innym wielkim amerykańskim mieście i ludzie na to przychodząc, przychodzą płacąc za bilet. Czy Lech Wałęsa popełnia błędy? Oczywiście, że popełnia błędy, ale ta twarz, jak to kiedyś Jacek Fedorowicz powiedział, twarz mężczyzny z wąsem z drugiej połowy dwudziestego wieku, dla milionów ludzi na świecie jest symbolem najpiękniejszej opowieści o wolności, zwycięstwie demokracji z drugiej połowy dwudziestego wieku. Nie ma już Reagana, nie ma Thatcher, nie ma Jana Pawła drugiego, nie ma Busha seniora. Jest Lech Wałęsa. I to jest jedyna globalnie rozpoznawalna twarz z drugiej połowy dwudziestego wieku, z tej niezwykłej, poruszającej, wspaniałej, naprawdę globalnej historii. Oczywiście, że to był Lech Wałęsa, oczywiście, że to były setki stoczniowców, tysiące robotników, a w końcu dziesięć milionów ludzi, którzy tworzyli Solidarność, z której Polska może być dumna, z tamtej wielkiej legendy tamtego dnia.
A tymczasem w Gdańsku mamy uroczystości, które są podzielone.
Ale nauczmy się widzieć ludzi we właściwej perspektywie, rozumieć, kim byli, rozumieć, jakie było ich znaczenie w historii. Umówmy się, Amerykanie potrafią trochę lepiej niż my wychowy- wykorzystywać swoich byłych prezydentów.
I opowiadać o swojej historii i znajdywać te
Tego dnia warto to opowiedzieć, prawda?
I rzeczywiście nasi
miejsca, co do których można być dumnym.
Piotr Kraśko, człowiek instytucja, moralny kompas narodu, który własnych podatków i prawa jazdy potrafił nie zauważyć przez lata, z uniesieniem godnym odkrycia jakiejś Arki Przymierza prezentuje nam płatną reklamę w gazecie, w programie informacyjnym, w prime time'ie. Dostajemy laurkę wykupioną w amerykańskim magazynie, przedstawioną jako hołd spontaniczny e, e, całego świata dla Lecha Wałęsy. To jest, proszę Państwa, kwintesencja tej całej formacji, tych naszych tak zwanych elit. Oni żyją w świecie, który sami sobie wymyślili i umeblowali. W tym świecie Wałęsa nie jest kontrowersyjnym byłym prezydentem ze skomplikowaną przeszłością, tylko jedyną globalnie rozpoznawalną twarzą, ostatnim Mohikaninem polskiej wolności. A Kraśko nie jest dziennikarzem, on jest kapłanem, który odprawia modły do starych bożków, bo nowych od dawna nie mają. Problem w tym, że wiernych w tym kościele jest coraz mniej i to towarzystwo e, przypomina takie towarzystwo wzajemnej adoracji, które zamknęło się w dźwiękoszczelnym pokoju i z zachwytem e, zaciesza się nad swoimi starymi nagraniami. I ten tour Wałęsy po trzydziestu miastach Ameryki to jest jak pożegnalna trasa The Rolling Stones.
Przyjdą ludzie, którzy pamiętają stare hity z lat osiemdziesiątych, zapłacą pięćdziesiąt dolarów, zrobią sobie zdjęcie z legendą, no i wrócą do domu. A w Polsce? W Polsce ta płyta już dawno przestała grać. Tyle, że pan Kraśko i jego e, koledzy wciąż próbują nam sprzedawać tę historię jak jakiś garnek w telezakupach w limitowanej, ekskluzywnej edycji. Pytanie tylko, kiedy się zorientują, że nikt już nie dzwoni i tego gówna nie kupuje.
To wzgórze zdobywali polscy żołnierze drugiego Korpusu Wojska Polskiego,
W rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej Ryszard Schnepf złożył hołd polskim żołnierzom na historycznym cmentarzu Monte Cassino. W swoim wystąpieniu przypomniał o rozpoczęciu konfliktu, który nastąpił pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku atakiem hitlerowskich Niemiec na Polskę. Podczas uroczystości na włoskim cmentarzu wojskowym wspomniany dyplomata podkreślił bohaterstwo polskich żołnierzy, którzy walczyli przeciwko niemieckiemu najeźdźcy na wszystkich frontach drugiej wojny światowej. Monte Cassino to miejsce szczególnie ważne dla polskiej pamięci historycznej ze względu na działania wojenne, które tam się toczyły. W swoim przemówieniu Ryszard Schnepf nawiązał również do współczesnej sytuacji międzynarodowej, wyrażając nadzieję, że ofiara polskich żołnierzy będzie inspiracją do przywrócenia pokoju w obecnych czasach. Takie nawiązania do aktualnych wydarzeń są częste podczas uroczystości upamiętniających historyczne rocznice. Warto odnotować, że Ryszard Schnepf, składający hołd, nie posiada oficjalnego uznania polskich władz w charakterze dyplomatycznym, co czyni całą sytuację nietypową z protokolarnego punktu widzenia. Niemniej uroczystość na Monte Cassino wpisuje się w tradycję upamiętniania polskiego wkładu w zwycięstwo nad faszyzmem podczas drugiej wojny światowej.
walczącym na wszystkich frontach drugiej wojny światowej. Chwała bohaterom, chwała poległym.
Mamo, ja chcę Ministerstwo Prawdy! Macie Ministerstwo Prawdy w domu! Mniej więcej tak można to podsumować. Wystarczy włączyć Twittera ambasady R P we Włoszech. Muszę przyznać, że rząd Donalda Tuska robi wszystko, żeby satyrycy tacy jak ja stracili pracę. Po co wymyślać absurdalne scenariusze, skoro oni realizują je na żywo? Ambasada oficjalnie tytułuje pana Ryszarda Schnepfa ambasadorem. Dobry, drobny problem. On nie jest ambasadorem. To nie jest literówka, to jest metoda. To jest słynna orwellowska zasada. Jeśli powtórzysz kłamstwo wystarczająco głośno i wystarczająco często, być może stanie się prawdą, bo ludzie w to uwierzą. To jest testowanie naszych granic, naszej cierpliwości i inteligencji. Ta sama postać pana Schnepfa to jest wisienka na torcie tego absurdu. Człowiek kojarzony z komunistyczną bezpieką, który zasłynął porównaniem Polski do czasów antysemickiej nagonki w sześćdziesiątym ósmym, Teraz ma być twarzą naszego kraju. To jest właśnie ta jakość, którą obiecywał nam rząd Tuska. To jest ten powrót do Europy przez drzwi dla służby i z ludźmi, których dwóch kolejnych demokratycznie wybranych prezydentów uznało za niegodnych reprezentowania Polski. Oni naprawdę wierzą, że jeśli tysiąc razy napiszą na Twitterze i powtórzą w T V P Info ambasador, to magicznie wygenerują mu listy uwierzytelniające. To jest myślenie plemienne, magiczne, a nie nowoczesna dyplomacja. To jest uprawianie polityki przez fochy i fakty dokonane. No ale skoro już jesteśmy przy ludziach i sprawach, o których obecna władza wolałaby milczeć, wiecie, że kiedy rosyjski dron wleciał na terytorium Polski, minister Kosiniak-Kamysz też nabrał wody w usta? O tym, jak próbowano zamieść tę sprawę pod dywan, opowiadamy w naszym najnowszym odcinku Ministerstwa Prawdy. Link oczywiście w opisie.
Konflikt Allegro z InPostem od pewnego czasu rozgrzewa media społecznościowe.
Firma InPost skierowała sprawę przeciwko platformie Allegro do sądu arbitrażowego, domagając się zapłaty kary umownej w wysokości około stu milionów złotych. Właściciel sieci paczkomatów zarzuca największej platformie e-commerce w Polsce utrudnianie klientom wyboru formy dostawy. Prezes InPostu Rafał Brzoska poinformował podczas konferencji prasowej drugiego września, że firma naliczyła tę karę za działania niezgodne z duchem zawartej umowy. Allegro kategorycznie odrzuca przedstawione zarzuty. Marcin Gruszka, szef komunikacji grupy Allegro, oświadczył, że po wstępnej analizie firma uznała roszczenia za całkowicie bezpodstawne i nie mające oparcia w obowiązującej umowie. Przedstawiciel Allegro podkreślił, że sprawa znajduje się na bardzo wczesnym etapie, dlatego firma nie chce jej szerzej komentować. Pomimo trwającego sporu, obie firmy kontynuują współpracę operacyjną, szczególnie w kontekście zbliżającego się szczytu świątecznego w czwartym kwartale. Brzoska zaznaczył, że InPost prowadzi normalny dialog biznesowy z Allegro, planując wspólnie okres wzmożonych dostaw. Jednocześnie prezes InPostu wskazał, że partner nadal nie przestrzega postanowień umowy, co negatywnie wpływa na klientów końcowych. InPost spodziewa się rozstrzygnięcia sprawy przez sąd arbitrażowy do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Obecna umowa między firmami obowiązuje do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Brzoska podkreślił, że InPost jest przygotowany na każdy scenariusz rozwoju sytuacji, zwracając uwagę na dynamiczne zmiany w branży e-commerce i rosnący udział przychodów zagranicznych firmy, który wynosi obecnie pięćdziesiąt dwa procent.
Wasze wybory, czyli wasz domyślny wybór, którym jest paczkomat InPost, nagle znika.
Okej, można się ekscytować, tylko co jest dzisiaj tak naprawdę polskiego w tych firmach? Allegro, nasza duma, nasz pierwszy wielki sukces internetowy po latach przechodzenia z rąk do rąk, należy do zagranicznych funduszy inwestycyjnych. InPost, choć stworzony przez genialnego Rafała Brzoskę, notowany jest na giełdzie w Amsterdamie, a jego akcjonariat jest, delikatnie mówiąc, międzynarodowy. I to jest niestety wieczna historia polskiej gospodarki. Jesteśmy jak ten genialny wynalazca, który w garażu tworzy cud techniki, po czym przychodzi facet w garniturze z walizką pieniędzy i ten wynalazek kupuje. A my się cieszymy, że sprzedaliśmy. Tylko dlaczego nigdy nie potrafimy z tego garażu zbudować globalnego koncernu? Dlaczego kolejne rządy nie tworzą warunków, żeby takie perły zostawały w polskich rękach i budowały naszą potęgę? Najlepszym przykładem jest sztuczna inteligencja. Mamy Polaków, którzy są w światowej, e, absolutnej światowej czołówce. Zaręba, Pachocki, Sidor e, w OpenAI. To nasi ludzie tworzą rewolucję, która zmienia świat. Tyle, że robią to w Dolinie Krzemowej dla amerykańskiej firmy i nikt na świecie nie ma pojęcia, że są Polakami. A u nas? A u nas Unia Europejska zajmuje się głównie tym, jak zablokować A I, bo RODO, SRODO, tysiąc innych regulacji. Zamiast budować autostrady dla innowacji, stawiamy na nich progi zwalniające. Bo tak bezpieczniej. Czy my jesteśmy skazani na to, by być wiecznym utalentowanym podwykonawcą dla reszty świata?
Google ma poważny problem.
Amerykański sąd federalny wydał przełomowy wyrok w procesie antymonopolowym przeciwko firmie Google. Sędzia Amit Mehta zdecydował, że gigant technologiczny nie musi sprzedawać przeglądarki Chrome ani systemu Android, jednak będzie zmuszony do udostępnienia wyników wyszukiwania konkurencyjnym firmom. Decyzja kończy trwający miesiącami proces, który mógł całkowicie zmienić rynek technologiczny. Głównym zarzutem przeciwko Google były ekskluzywne umowy, dzięki którym firma płaciła producentom urządzeń i twórcom przeglądarek za ustawienie swojej wyszukiwarki jako domyślnej. Ubiegłego roku Google zapłaciło firmie Apple aż dwadzieścia miliardów dolarów za taką umowę, co zdaniem regulatorów skutecznie blokowało rozwój konkurencji na rynku wyszukiwarek internetowych. Zgodnie z wyrokiem Google nie będzie mogło zawierać kontraktów wymuszających instalację przeglądarki Chrome, sklepu Play Store czy wyszukiwarki w zamian za dostęp do swoich usług. Firma będzie musiała również umożliwić konkurencyjnym wyszukiwarkom i przeglądarkom dostęp do swoich wyników, które te będą mogły zintegrować ze swoimi algorytmami. Sąd nie zakazał jednak firmie dalszego płacenia Apple za uprzywilejowaną pozycję w systemie iOS, co oznacza utrzymanie lukratywnego kontraktu. Konkurenci Google, w tym przedstawiciele DuckDuckGo, krytykują wyrok jako niewystarczający, twierdząc, że nie wymusi on zmian koniecznych do faktycznego ograniczenia monopolu. Eksperci ostrzegają również, że Google może udostępnić konkurentom swoje dane, jednocześnie utrudniając ich późniejsze wykorzystanie. Amerykańskie organy antymonopolowe zapowiadają monitoring wdrożenia decyzji oraz możliwość dalszych działań prawnych w przypadku obchodzenia nałożonych ograniczeń.
I to jest idealny dowód na to, że mit o całkowicie wolnym rynku, który sam się reguluje, to jest bajka dla grzecznych dzieci. W praktyce bez żadnych zasad wolny rynek zamienia się w wolną Amerykankę, gdzie największy osiłek na podwórku zabiera wszystkim zabawki. Molochy takie jak Google mają dwie strategie na każdy obiecujący startup. Przytul albo zaduś. Albo go kupią za ułamek wartości, wchłaniając technologię i talent, albo jeśli startup jest uparty, odpalą swoje gigantyczne zasoby i przez lata sprzedadzą podobną usługę poniżej kosztów, aż mniejszy konkurent zbankrutuje. To nie jest konkurencja, tylko egzekucja. Właśnie po to od czasu do czasu przydaje się jakiś urząd antymonopolowy, nie po to, żeby mówić firmom, jak mają prowadzić biznes, ale po to, żeby pilnować, żeby w ogóle istniała jakaś gra. Żeby ten osiłek nie mógł wejść na podwórko i od razu ogłosić się zwycięzcą. A monopol na informacje i prawdę to coś, co kochają nie tylko korporacje, ale i rządy. Dlatego raz jeszcze zapraszam na nasz najnowszy odcinek Ministerstwa Prawdy. Tym razem rozkładamy na czynniki pierwsze, jak władza próbuje stworzyć swój własny, jedyny, słuszny obraz rzeczywistości. Link w opisie.
Rakieta ukraińska, dwóch zabitych, Bydgoszcz, pocisk rosyjski, niezauważony przez miesiące, Osiny, dron rosyjski, znowu nikt nic nie widział.